Nie ma szans.
Jest. Trop się kończy. Ktokolwiek to zostawił, zostawił również ślady. To pokręcone. Ciekawe, czy krew w obozie pochodziła z tego dzika. Jeżeli to Brom, czemu chce, żeby myśleli, że nie żyje? I czemu zniszczył kapliczkę? Hm, co robią te złomiarze? Jeszcze jeden skręt. O tak. Byłoby to ciekawe, gdyby nie szukały mnie.
To chyba była czujka. Ktokolwiek ją załatwił, nie patyczkował się. Jeśli to Brom, to wie, jak używać włóczni. Ktoś to splądrował. Brom długo był wyrzutkiem. Czemu wziął jedzenie i części?
To zapasy z kryjówki. Czemu je zabrali, a potem wyrzucili? O, mogę tego potrzebować.
Tak jest! Zabiję się! Zabiję się i nie zrobię jej krzywdy! Nie słucham cię! Najpierw mi obiecaj! Tak jest! Zabiję się! Zabiję się i nie zrobię jej krzywdy! Nie, nie jesteś duchem. Czego chcesz?
Odejdź od krawędzi, Brom, proszę.
Nie. Daj mi spokój. Nie widzisz, że potrzebuję czasu, by pomyśleć? He? A, a jak mam myśleć, skoro każdy na mnie wrzeszczy?
Nie krzyczę. Wiem, że umiesz słuchać, więc posłuchaj mnie tak samo, jak posłuchałbyś innych.
Oni, oni gadają, żeby nie słuchać, ale Olara zawsze mówiła, żeby słuchać tylko tego, kogo widzę. Dobrze, wysłucham cię.
Tak lepiej. Powiedz, Brom, co cię trapi?
Duchy zapomnianych, przeklętych przez Wszechmatkę. Ich głosy nie dają mi spokoju. Każą robić różne rzeczy. Krzywdzić ludzi. Jeśli wrócę do Nora, sprawią, że skrzywdzę Olarę. Ale prędzej się zabiję, niż na to pozwolę.
Musisz słuchać duchów, Brom?
Cały czas do mnie mówią. Zawsze ze mną. Dbają o mnie. Zabawiają. Pomagają. Chyba że wrzeszczą. Jak wtedy z tym łowcą. Zmiażdż mu głowę kamieniem, powiedziały. Tak zrobiłem.
Brom, ty żyjesz. Chwała Wszechmatce. Przepraszam, że poszłam, ale po prostu musiałam się upewnić.
O nie. Nie, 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 nie. Siostro, proszę, nie zdołam cię ochronić.
Nie trzeba mi ochrony przed tobą, Brom.
Skąd ta pewność? Głosy, które słyszy, żądają krwi. Twojej też.
Nie skrzywdziłby własnej siostry. Opiekowałam się nim od dzieciństwa.
Ja nie chcę cię skrzywdzić, ale zapomniani, ich szepty wypełniają mi głowę.
Brom nie jest jeszcze gotów na powrót. Ale nie sądzę, by cię skrzywdził.
Znam miejsce, w którym zostanę. Jaskinia na górze Wszechmatki. Jak chcesz, możesz mnie tam odwiedzać, dopóki pozostanę silny.
Będziesz, Brom. Pomogę ci. Dziękuję, Aloy. Zajmę się już nim. Obyś kroczyła w wieczystej pamięci Wszechmatki i oby zapomniani cię nie nękali.
Zachowam to na szlak. Bieguny. Na nich mogę przetestować to urządzenie. Powinnam wejść po kryjomu. Nie po to przeszłam przez to wszystko, żeby mnie stratowało wystraszone stado. Ostrożnie i cicho. No to jazda! No dalej, no dalej. Zadziałało! Nie jest agresywny. Sprawia wrażenie niemal przyjaznego. Chyba mogłabym na nim jeździć. No to jedziemy. Cii, spokojnie. Ja! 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 Ruszaj! <laughs> Ale szybki! <laughs> Nie to co na piechotę. Powinnam spróbować uruchomić inne rodzaje maszyn. Pewnie nie na wszystkich da się jeździć, ale na pewno da się ich jakoś użyć.
Nie pomożesz mi? Jestem ranny.
Ach, cóż, nie ty tu ponosisz winę.
Pomóż, błagam.
Biorę, póki się da.
Proszę, na chwilę.
Wołałeś mnie?
Pomagałaś podczas próby. Posłuchaj, a znów komuś pomożesz.
W czym więc problem? Noga cię boli?
Nieważne, chodzi o moją córkę. Ma kłopoty. Poszła za złomiarzem przy kolebce. Boję się o nią. Nie mogę nawet wstać, a moja córka zaginęła. Pomożesz mi?
Wojownik nie może jej poszukać?
Po wszystkim, co przeszło plemię, niewielu już zostało. Proszę, znajdź ją.
Czemu twoja córka poluje sama na złomiarza?
To przeze mnie. Poszedłem za nim, a on poharatał mi nogę. Ledwie umknąłem, a włócznia została w maszynie. Zrobiła ją Edina, moja przyjaciółka. Ona odeszła rok temu. Jest bardzo ważna dla Arany. Dlatego ruszyła za złomiarzem.
Więc Arana poszła do kolebki matki?
Na południowy wschód. Zabroniłem jej tam iść, ale po śmierci matki jest nieznośna. Popatrz na mnie. Wdowiec kaleka. Ojciec, co zgubił córkę. Proszę, pomóż mi to naprawić.
Zrobię co w mojej mocy.
To dla mnie bardzo ważne. Błagam cię.
Proszę bardzo!
Las robi się gęsty i splątany. Odgłosy walki. Tuż za bramą? Brama wygląda na zniszczoną.
Uważajcie na siebie! Dajcie go bliżej! Bliżej!
Widział mnie. Varl, prawda?
Aloy. Wyrzutek, która wygrała próbę. A więc wylizałaś się z ran.
Arcymatrona Tirsa mówi, że znasz drogę do południka.
Stolicy Królestwa Kardża? Co jest, idziesz na wygnanie?
Nie, za zdrajcą imieniem Olin. Uczyniono mnie poszukującą, bym za nim ruszyła.
Hmm. Więc ruszaj na północ do Korony Matki. Jeśli tam dotrzesz, znajdź Marę, wskażę ci drogę.
Jeśli dotrę?
Szlak jest zgubny. Od masakry wyprawy Sony nasze ziemie są niestrzeżone, tak jak nasze granice. Nie ma komu zastąpić dowódczyni.
No a co z Reszem?
Ach, tylko dlatego, że Sona zaginęła. Sam bym za nią ruszył, ale rozkazała mi trzymać bramę za wszelką cenę. Co i robię.
Mówisz, że droga jest niebezpieczna. Co masz na myśli?
Heh, od czego tu zacząć? Zabójcy wciąż tam są i w jakiś sposób skazili maszyny, przyprawili je o obłęd.
Tak, sama widziałam.
Do tego bandyci przekradają się przez granicę, by na nas polować. Mówią, że mają obóz w ruinach w górze rzeki.
Wygląda na to, że muszę zrobić więcej strzał.
Mówiłeś, że wygrałam. Skąd wiedziałeś?
Rozmawiałem z ocalałymi. Mówili, że walczyłaś mężnie. I Bast też. I moja siostra.
Twoja siostra Wala? Ach, tak mi przykro. Polubiłam ją. Może byśmy się nawet zaprzyjaźniły, gdybyśmy miały szansę.
Dziękuję. Zginęła za innych. Nie ma lepszej śmierci.
Mówisz, że zabójcy zastawili pułapkę. Jak?
Ech, rozeszła się wieść o masakrze podczas próby. Dowódczyni Sona zebrała ludzi i ruszyła w pościg. Lecz w pogoni za zemstą część złamała szyki i wybiegła naprzód. Prosto w zasadzkę. Stado oszalałych maszyn, kipiących skażeniem, runęły na nich i zabiły ich. Dowódczyni Sona ruszyła z kontratakiem i zniszczyła maszyny, lecz tymczasem zabójcy uszli, a nasze straty były ogromne.
Powiedziałeś, że dowódczyni zaginęła?
Nawet po utracie tylu wojowników nie chciała dać za wygraną. Zwołała ochotników i ruszyła za zabójcami.
Nie chciałeś iść?
Pewnie, że chciałem, ale Sona odmówiła mi tego. Kazała zaprowadzić rannych do obręczy i strzec tej bramy obręczy za wszelką cenę. To było wiele dni temu. Od tej pory nie mamy żadnych wieści.
Więc nie ma jak dowiedzieć się, czy wciąż żyje.
Jeśli ktoś zdołałby tam przeżyć, to tylko ona. Jej biegłość jest legendarna. Nieugięta włócznia, do której wszyscy się mierzymy.
Wysoko ustawiła poprzeczkę.
Och, nie wyobrażasz sobie. To moja matka.
Powinnam już iść.
Aloy, zanim wyruszysz do korony matki i dalej, jest jakakolwiek szansa, byś poszukała Sony? Plemię potrzebuje jej przywództwa. Poszedłbym sam, gdyby tylko nie nakazała mi za wszelką cenę strzec tej bramy.
Gdzie była ostatnio?
W miejscu masakry, zadrzewiona dolinka naprzeciw diablego pragnienia po tej stronie rzeki. Może tam podejmiesz jej trop. Ruszyła za zabójcami, którzy napadli na was po próbie, zabili naszych ukochanych, próbowali zabić ciebie.
Rozumiem, Varl. Zrobię, co się da.
Biegun!
Nie, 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 nie atakuj. On jest ze mną.
Jak to możliwe?
Trudno to wyjaśnić. To moje odkrycie.
Niech cię Bog... Aha.